To jest ósmy turniej już dzisiaj. Ósmy turniej o Puchar Komendanta Powiatowego Policji w Kartuzach i Wójta Gminy Przodkowo. 8 lat temu wystartowaliśmy, a idea jest naprawdę taka konkretna. Otóż przybliżenie różnych rodzajów profesji, czyli i służb mundurowych, i tych duchowych, i zajmujących się polityką samorządową, i wpływających na bezpieczeństwo mieszkańców, jak straż pożarna na przykład, czy też poprawiających jakość ich życia, jak przewozy na przykład autokarowe, a też wpływających na styl życia i zdrowia, jak gmina Spółdzielnia Żukowo, która też w produkty żywnościowe wyposaża. W związku z tym zaprosiliśmy do tego turnieju wszystkich tych, którzy zajmują się różnego rodzaju działaniami, profesjami, po to, żeby po pierwsze przybliżyć ich mieszkańcom powiatu, dać im szansę na spotkanie się w gronie właśnie różnych profesjonalistów, na zmierzenie się pod względem hobby, ambicji, pasji, a nie tylko właśnie tych swoich profesji wykonywanych. Czyli oni tu się pokazują z tej strony drugiej, nie tej oficjalnej, z życia zawodowego, ale z strony tej prywatnej, ze swoich pasji, ambicji, jakichś tam hobby, a także też ukazują nam to swoją kondycję, swoje stan zdrowia, wysportowanie, czyli poznajemy tak naprawdę ludzi z różnych stron ich życia. I to jest chyba ważne, a jednocześnie wszystkich nas łączy pasja, czyli mamy się integrować, mamy się lepiej rozumieć, a to też będzie może miało swoje przełożenie na życie codzienne.